Co do chuja?
Będziesz czuć ból!
Ja pierdolę.
No dobra.
Zostaw ich, zostaw. Nie będziemy tu zaczynać wojny.
Daj mi sekundę, jedną chwilę.
Jezu.
Jest tam kto? Ktokolwiek, proszę.
Chodź. No chodź, musimy iść.
Nie, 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 nie zostawimy jej świrusom.
Co? Nie. Nie po to.
Skizo, nie zostawimy jej tu.
Nie po to tutaj jesteśmy. Kurwa. Dobra, okej. Okej.
Dobra.
Mam ją, mam ją. Ma połamane nogi. Nigdzie z nami nie pójdzie, brachu. Musimy stąd spadać. Zrób to.
Hej, maleńka, maleńka. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Już dobrze, już dobrze. Już dobrze. Wszystko będzie dobrze. Będzie dobrze. Wszystko gra, maleńka.
Musimy przejść tędy. W porządku?